Bardzo proszę zobaczyć. Klepię tą krowę, czy słychać bijące serce? Nie słychać, bo ta krowa jest z kartonu. Po prostu. Czas skończyć z kartonem, z papierem. No bo jak? Mamy pić papierowe mleko? Sio! Stawiamy na żywe krowy. Po prostu. I tak jak my popuszczamy papierowe krowy, tak wy porzućcie papierowe faktury i przejdźcie na, tak jak my na żywe krowy, to wy na nieżywe, to znaczy elektroniczne faktury. Po prostu. Chronimy w ten sposób las. No i tyle.
Przechodząc na e-fakturę, chronisz środowisko i dbasz o porządek w swoich dokumentach. Twoje dane są całkowicie bezpieczne, a wszystkie informacje potrzebne do przelewu, takie jak numer faktury, termin płatności, kwotę oraz numer rachunku bankowego, otrzymujesz co miesiąc na maila. Aktywuj e-fakturę. To takie proste. Netia. Wolność wyboru.